Cześć Wam, dzisiaj dość egzotyczny zestaw, bo widzicie figę Ronde Bordeaux, pochodzenie śródziemnomorskie, ale na tej fidze mamy gościa z Ameryki Północnej. Jest to koziróg bizoniak, a widoczny tutaj. Wiatr wieje, więc wszystko się trzęsie. Ale czy wy widzicie tego stwora z kosmosu wręcz? No jest niezły gigant. Można fajnie wyglądać, co? Widzicie to czółko? On potrafi latać. Ma też taki kolec z tyłu. O, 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 o. Potrafi też chodzić. On nam ucieknie. Jest dość nieśmiały. Wbrew pozorom. Wystraszymy go trochę. Cześć, mały. Ale śmieszny jesteś. Naprawdę. Oj. Może będzie mi jakieś zdjęcie z profilu jeszcze. A raz tu do nas wrócisz, ja ci pomogę. Odrobinkę. Wrócić na liścia. Nie? Może nie dostanę z twojego kolca. On tu na końcu też ma taki kolec. Nie tylko ten na czółku, ale go dokładnie. A, nie chcę. Nie chce nam pozować dzisiaj. No mówiłam, że nieśmiały jest. No dobra, zrobimy to tak. Mam nadzieję, że to coś widać. Będzie po załadowaniu na YouTube'a. Spróbujemy zbliżyć jeszcze mocniej. Okej, chyba starczy jednego robala. <laughs> Dzięki. No bo dość dobrze rozumiem po polsku, bym powiedziała. Na razie, dzięki, pa.